Cześć, witajcie. Gothic został zapowiedziany, że port trafi na Nintendo Switch. Gothic Classic, czyli jedyneczka, którą wszyscy dobrze kojarzą prawdopodobnie w Polsce.
A new face. You better forget the thought of escape.
Wielu fanów, prawda, ja też, dla mnie to jest też czas troszkę nostalgiczny, bo jak chodziłem do
I saw the faces of those who tried to get out of the barrier. We call it the colony.
gimnazjum, to wtedy zapoznałem się z właśnie z Gothiciem jedynką, jeszcze wtedy po angielsku, więc czy nawet po polsku już w sumie jedynka.
You'll know already that we produce ore for the king. We've got the old guy in our grip, you understand? There are three camps within the barrier. The old camp is the biggest, and it was the first.
I powiem wam, że zakochałem się w tej serii, no bardzo ją polubiłem.
There's the new camp in the west of the colony, where the mages think they can just detonate the barrier as soon as they've scraped enough ore together.
To już duże słowo, no ale tak, wtedy w tych czasach jeszcze, to było, nie wiem, z dwadzieścia lat temu, e, powiem wam szczerze, że było naprawdę, ta gra była mega, mega pod tym względem, na owe czasy, fajnie mm, zrobiona.
And then there's the sect Loonies in the east. Their camp is in the middle of the swamp, and they're praying to their idol to set them free. You'll work your way up, but no matter how far you get, barrier will finally stop you.
Oczywiście były błędy, ale no kto w tamtych czasach na to zwracał uwagę aż tak. Gra, wszyscy się cieszyli, jak gra chodziła po prostu, nie? No, myślę, że to była jedna z takich pierwszych właśnie w tych czasach przynajmniej z gier, która zrobiła tak na mnie duże wrażenie, oprócz Heroesów trójki, ale, czy dwójki, <clears throat> ale to może kiedyś poopowiadam o tym. No i słuchajcie, powiem szczerze, że od tego momentu jak zagrałem właśnie w Gothica, Gothica właśnie jedynkę, to potem już kupiłem sobie Gothica dwójkę, potem Noc Kruka. Naprawdę mega czasy, mega wspomnienia. Jejku, ile kombinowania było, żeby dwójka czy Noc Kruka mi poszedł na komputerze, uruchomił się. No ale tutaj zapowiedź mamy na Nintendo. Ciekawe, jestem, słuchajcie, ciekaw, czy oni po prostu port zrobili i nie będzie tutaj żadnych dodatkowych rzeczy, dodatkowej treści, formy i kontentu, czy, czy po prostu, no, jakby było coś nowego, jakieś takie smaczki, byłoby mega fajnie. Tego jeszcze nie wiem, nie mam za dużo informacji na temat tej gry.
A new face. You better forget the thought of escape.
E, tutaj jest tylko trailer tego, że ta gra została zapowiedziana.
I saw the faces of those who tried to get out of the barrier.
Powiem wam, że cieszę się. Czy spra- mam Nintendo Switch, czy sprawdzę to na, na Nintendo?
We call it the colony. You'll know already that we produce ore for the king.
Zobaczymy. Ja bardzo czekam na remake Gothica.
We've got the old guy in our grip, you understand?
Natomiast y, zastanawiam się, jak oni to zrobili.
There are three camps within the barrier.
Ciekawe, jak będzie sterowanie w tej grze, jak to będzie wyglądało.
The old camp is the biggest, and it was the first.
Jestem szalenie ciekawy.
There's the new camp in the west of the colony, where the mages think they can just detonate the barrier as soon as they've scraped enough ore together.
No ale powiem wam szczerze, że też zadowolony. Fajnie, że ta gra Gothic jeden trafi na Nintendo Switch, bo dzięki temu też te osoby, które jakby interesują, które gra, używają Nintendo Switch, to pewnie inny typ użytkownika, więc też do nich to trafi.
And then there's the sect Loonies in the east. Their camp is in the middle of the swamp, and they're praying to their idol to set them free. You'll work your way up, but no matter how far you get, barrier will finally stop you.
Fajnie, a myślę, że też i osoby, które naprawdę są bardzo związane z tą grą i jakby ta gra wywarła na nich takie duże wrażenie, czy tworzy treści na YouTubie, czy w internecie z tego, to pewnie sobie sprawdzi.
No, dla mnie fajna, fajna rzecz. Ja czekam na ten remake. Zapraszam was na mojego Twitcha. Na, tam są live'y, OK Brot się nazywa, link w opisie, w przypiętym komentarzu, lub na YouTube'a, bo tam mam jeszcze kanał OK Brot też, który, którym nagrywam jakby gameplaye. Tutaj jest ten kanał, jest do moich takich opowieści, reakcji, więc powiem wam szczerze, że fajnie. Z tego co pamiętam, to kolega, kolega mi przyniósł właśnie tę grę do pogrania. Wtedy jeszcze te gry nie były, wiecie, to były czasy, gdzie było bardzo dużo gier, które wyglądały jak oryginały, anime nie były. E, więc jeszcze byłem dzieckiem, to wszystko raczkowało, jakby te komputery, te gry i tak dalej, więc trudno było to rozpoznać. No. Natomiast fajnie, fajnie. No, dla mnie to jest wspomnień czar. Czekam oczywiście na tego remake'a, będzie oczywiście sprawdzany.
New face.
Natomiast tutaj fajnie, fajnie, że coś takiego jest.
You better forget the thought of escape.
Ja podchodzę nieco sceptycznie oczywiście do jakby gier na Nintendo.
I saw the faces of those who tried to get out of the barrier.
Jakoś nie mogę się przekonać co do nich.
They call it the colony.
Oczywiście wiem, że są ludzie, którzy to uwielbiają.
You'll know already that they produce ore for the keep.
Natomiast ja jakoś nie wiem.
We've got the old guy in our grip, you understand?
Natomiast tutaj w tym wypadku bardzo się cieszę jako fan Gothica, że coś takiego trafi, że jedynka trafi na Switcha, bo to też takie odświeżenie osób, które, nowych osób, które mogą trafić i zakochać się w tej serii.
There are three camps within the barrier. The old camp is the biggest, and it was the first. There's the new camp in the west of the colony, where the mages think they can just detonate the barrier as soon as they've scraped enough ore together.
Oczywiście graficznie, czy sterowanie, czy, czy sama funkcjonalność w tej grze, no nie będzie to nic rewelacyjnego, natomiast może ktoś jeszcze ponownie polubi tę grę, tak jak ja polubiłem tam kilkanaście, kilkadziesiąt już w sumie lat temu.
And then there's the sect Loonies in the east. Their camp is in the middle of the swamp, and they're praying to their idol to set them free. You'll work your way, but no matter how far you get, the barrier will finally stop you.
No, gimnazjum to ile można mieć lat? dwanaście? Coś takiego, no to właśnie. Także kupę, masa czasu minęło od tego czasu. Jestem szalenie zadowolony. Jeżeli chodzi o to, jakoś nie, nie podchodzę krytycznie do tego, że wiem, że <laughs> niektórzy nie lubią Gothica albo trolują i, i ludzi specjalnie denerwują, że to nie jest kultowa gra i tak dalej. Oczywiście można się sprzetra- spierać, sprzeczać. Dla mnie jest po prostu. Tak subiektywnie, subiektywnie, nie oceniając pod względem grafiki i tak dalej, tylko jakby takich uczuć, emocji. Dla mnie jakby jest to gra kultowa. Ale tylko dla mnie i myślę, że dla kogoś jeszcze też, ale nie każdy może myśleć tak jak ja. Do zobaczenia.